Dokonania organizacji pozarządowych Stowarzyszenia Ziemi Grodziskiej, między innymi Lider, którego prezesem jest pani Natalia Odważna, dyrektorem biura pan Marcin Burzyński, Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Serce, prezesem jest pani Mirosława Sworowska, kierownikiem warsztatów terapii zajęciowej Katarzyna Krysman. Grodziskiego Koła Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym, prezesem jest pani Anna Hoffman, kierownikiem warsztatów terapii zajęciowej pani Agnieszka Brambor-Nolka. Pan prezydent wita się teraz z przedstawicielami organizacji pozarządowych, również z prezesem panem Andrzejem Herzogiem, prezesem Stowarzyszenia Dom Pomocna Dłoń w Błońsku. Meble ogrodowe wykonane przez podopiecznych tego stowarzyszenia są prezentem dla pana prezydenta.
Panie prezydencie, w imieniu mieszkańców naszego powiatu witam bardzo serdecznie na ziemi grodziskiej. Witam na ziemi Michała Drzymały, na ziemi Franciszka Ratajczaka, pierwszego poległego powstańca wielkopolskiego. Witam wśród tych, którzy pasję swego życia realizują w pracy i działalności w organizacjach pozarządowych. Witam wśród jubilatów, którzy w tych dniach obchodzą jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego. Witam wśród zdolnych przedsiębiorców, witam wśród roztropnych samorządowców, witam wśród młodzieży, w tym grupy młodzieży litewskiej. Panie prezydencie, witam bardzo serdecznie wśród przyjaciół.
Proszę Państwa, Wielkopolska naprawdę ma czym się chwalić. Ma wiele walorów i ma co pokazywać jako dobry przykład całej Polsce. Wiemy doskonale, że to jest i stosunek do pracy, to jest stosunek do prawa, szacunek dla państwa.
To jest ten upór drzymały z historii, to jest także i to wszystko, co stoi za przecież piękną tradycją Ratajczaka, że jak już się bić, to po to, żeby wygrać. Tak jak wygrało powstanie wielkopolskie. Ale Wielkopolska może pokazywać także inne skarby, których jest właścicielem. I chciałem serdecznie podziękować władzom samorządowym, że zechciały tutaj prezydentowi Polski pokazać w Grodzisku też wielki walor, który trudno przecenić, mianowicie siłę organizacji pozarządowych, znaczenie posiadania zdolności pracy dla innych, nie tylko po to, aby zarabiać wielkie pieniądze, ale po to, aby uzyskiwać satysfakcję z postępu dobra wspólnego. To też przepiękna tradycja Wielkopolski. Organizacji, które powstawały z potrzeby rozwiązywania problemów społeczności. Jak kto zna historię, to wie, że w wielu miejscowościach w Wielkopolsce są o najstarszym rodowodzie czy straże pożarne, czy kasy zapomogowe, czy inne formy samoorganizowania się ludzi, aby razem rozwiązywać swoje problemy. Ta zdolność do organizowania się w imię celów wspólnych to też wielka, wielka zasługa i wielka umiejętność Wielkopolan. Dlatego dziękuję, że mogłem poznać dorobek organizacji pozarządowych, że mogłem także tu w Grodzisku zobaczyć, że to jest ważny obszar życia społecznego. Pewnie jest tych ważnych i cennych więcej, ale dziękuję za to, że możemy tu razem przeżyć z dumą i pokazać całej Polsce, że organizacje pozarządowe to też wielka zdobycz wynikająca i z tradycji, ale wynikająca także z dobrze odczytanych dzisiejszych potrzeb i możliwości. Organizacje pozarządowe to przecież najlepszy pomysł, najlepszy sposób na budowanie Polski obywatelskiej, gdzie obywatele mają możliwość organizowania się, uzyskują pomoc, ale z własnej inicjatywy działają, podejmują tematy i problemy ważne, potrafią pochylić się nad wieloma tymi sprawami, które gdzieś mogą zginąć. Nie tylko z oczu, ale z możliwości realnego działania władz administracji państwowej czy samorządowej. Na tym polega wielkość państwa demokratycznego, że znalazło sposób na rozwiązywanie spraw obywatelskich poprzez siłę i chęć działania samych obywateli.
Dlatego gratuluję wszystkim. I dziękuję szczególnie serdecznie organizacjom pozarządowym, także tym, które pokazały, że mają nie tylko swój dorobek, ale tą wielką wrażliwość na potrzeby ludzi będących w trudnej sytuacji, z różnych zresztą bardzo przecież powodów. To wielka siła Wielkopolski, to wielki dorobek całego powiatu i całego Grodziska. Dziękuję najserdeczniej. A jeśli chodzi o zaproszenie do Warszawy, to bardzo chętnie. Jeśli władze samorządowe to jakoś zorganizują, to bardzo będzie miło, jeśli będę mógł witać też i delegację Grodziska w Warszawie, w Pałacu Prezydenckim. Razem liczę na to, że razem z organizacjami pozarządowymi. Serdecznie zapraszam do Warszawy, bo i w Warszawie warto pokazywać mądrą, pracowitą i obywatelską Wielkopolskę. Dziękuję bardzo.
Mam zaszczyt poinformować, że prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski, nadał medale za długoletnie pożycie małżeńskie osobom, które przeżyły 50 lat w jednym związku małżeńskim. Witam wszystkich gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Szczególne słowa powitania kieruję do osób, które odbiorą dziś medale z rąk pana prezydenta. Proszę wszystkich państwa o powstanie. Państwo Zofia i Szczepan Napierałowie.
Serdecznie gratuluję wszystkim odznaczonym w imieniu państwa, bo to jest wielki przywilej prezydenta, że może dziękować i może odznaczać w imieniu całego państwa, całego narodu. Jest za co dziękować tym, którzy przeżyli przykładnie tak wiele lat ze sobą i mogą się cieszyć owocami jesieni życia, pewnie w postaci własnych dzieci, własnych wnuków, a pewnie i czasami już i prawnuków.
Jest za co dziękować, bo to są dobre wzorce. To jest także wzmacnianie tego fundamentu trwania narodu, co tu w Wielkopolsce na dawnych Kresach Zachodnich zawsze miało ogromne znaczenie. Także serdecznie gratuluję Państwu, wszystkim odznaczonym. Serdecznie dziękuję i życzę jeszcze wielu, wielu lat, dobrych lat, szczęśliwych lat, w przekonaniu, że ta jesień życia i owoce tej jesieni są czasami najsłodsze, najlepsze, nawet jeśli trochę późne. Serdecznie Państwu.